Podcast Nie Podcast to przestrzeń rozwoju dla kobiet, w której będę Cię inspirować, prowokować, ale przede wszystkim zachęcać do szukania swojej prawdy, swojego własnego sensu, swojej unikatowej esencji, mądrości. Nie podcast, bo to ma być nieoczywiste. Czasem pamiętnik, osobista refleksja, medytacja, ćwiczenie coachingowe, ale przede wszystkim miejsce inspirujących rozmów z kobietami, takimi jak ty i ja, stworzone po to, by wzajemnie się wspierać i razem wzrastać. Witaj w kolejnym odcinku podcastu. Dziś porozmawiamy o przekonaniach, czyli tych głębokich, często nieuświadomionych myślach, które kształtują nasze życie, wybory i relacje. Przekonania mogą nas wspierać, ale mogą też ograniczać, zabierając nam poczucie wartości, spokój czy radość życia. W tym odcinku opowiem Ci o sposobach pracy z przekonaniami zarówno z perspektywy psychologii, jak i duchowości. Podzielę się też moimi doświadczeniami z pracy z kobietami i zaproszę Cię do krótkiego ćwiczenia, które pomoże Ci spojrzeć na Twoje przekonania z nowej perspektywy. No to zaczynamy. Czym są przekonania? Przekonania to filtry, przez które patrzymy na świat. Historie, które nasz umysł opowiada, by utrzymać poczucie bezpieczeństwa. Wiele z nich powstało w dzieciństwie z doświadczeń, przekazów rodziny, szkoły, środowiska pracy czy społeczeństwa, generalnie kultury, w jakiej się wychowaliśmy. Innymi słowy, przekonania to uproszczone, skrócone definicje rzeczywistości, udają definicje rzeczywistości, najczęściej wskazują zależności fałszywe lub incydentalne. Ponieważ nasz umysł nieświadomie dąży do spójności, nasze przekonania wydają nam się prawdziwe i słuszne. W pewien sposób udowadniamy sobie to, w co wierzymy. Przekonania niewątpliwie kształtują obraz związku, komunikacji w związku, miłości, powinności wobec partnerów, psychoseksualności, rodziny, wychowania dzieci i mnóstwo, mnóstwo innych e, ról, zależności. Przekonania są częścią naszego systemu adaptacji. To pamiątki przeszłości. Konrad Lorenz, biolog, który badał gęsi, a potem potwierdzał te badania u ludzi, twierdził, że przekonania zamiast wyostrzać naszą percepcję dzięki uważności, tłumią ją, hipnotyzując nas przez automatyzm, czyli nawyki, schematy, rutyny. Dlatego zamiast stawać się mądrzejszymi, sprawniejszymi, bardziej efektywnymi osobami w tu i teraz, Lepiej adaptujemy się do norm, warunków, które istniały w przeszłości, gdy te przekonania powstały. I chociaż nie ma złych i dobrych przekonań, zmienia się tylko kontekst, którego czasem nie zauważamy i dalej stosujemy nieadekwatne przekonania, to możemy jednak mówić o przekonaniach wspierających, na przykład mam prawo do szczęścia, jestem wystarczająca, dokładnie taka jaka jestem, jestem wartościowa i mądra, albo ograniczających, na przykład nie zasługuję na miłość lub muszę zasługiwać na miłość, muszę zawsze udowadniać swoją wartość, czy mnóstwo powszechnych, ograniczających przekonań na temat pieniędzy. O tym można napisać książkę. Badania psychologiczne pokazują, że ponad osiemdziesiąt procent naszych myśli to powtarzające się wzorce, z czego większość ma charakter negatywny. U kobiet przekonania często splatają się z rolami oraz zasłyszanymi komendami typu bądź grzeczna, nie przesadzaj, nie pokazuj, że ci zależy, nie wychylaj się, najpierw inni, potem ty. Jakie są najczęstsze niewspierające przekonania u kobiet? W mojej pracy z kobietami, zarówno na warsztatach, jak i na indywidualnych sesjach, najczęściej spotykam się z kilkoma głęboko zakorzenionymi przekonaniami. Może i dla Ciebie będą one brzmieć znajomo. Nie ma tutaj jakiejś hierarchii, mm, ważności. Bardziej chcę Ci pokazać, jak bardzo jest to niestety powszechne u nas kobiet. Po pierwsze, nie jestem wystarczająco dobra. Dotyczy to zarówno, to przekonanie dotyczy zarówno życia prywatnego, jak i zawodowego. Znalazłam badanie, że aż sześćdziesiąt siedem procent kobiet unika ważnych aktywności, na przykład wystąpień, spotkań, ponieważ nie czuje się dość dobra czy atrakcyjna. Zjawisko pokrewne to syndrom oszustki, czyli upraszczając sprawę, na przykład umniejszanie sobie swoich kompetencji, umiejętności. W badaniu K P M G siedemdziesiąt pięć procent liderek przyznało, że doświadczyło tego syndromu w swojej karierze. Kolejne przekonanie. Nie zasługuje na szczęście, miłość i sukces. To przekonanie często wiąże się z doświadczeniami dzieciństwa, brakiem akceptacji lub poczuciem odrzucenia.
Kolejne przekonanie. Odpoczynek to egoizm. Wiele kobiet wierzy, że najpierw trzeba zasłużyć na odpoczynek. Według badań W H O aż czterdzieści dwa procent kobiet doświadcza wypalenia i chronicznego zmęczenia, bo stawiają potrzeby innych ponad własne potrzeby. Muszę być silna i dawać sobie radę sama. To przekonanie czasem jest wspierające w trudnym etapie życia, ale może również odcinać nas od proszenia o pomoc i pogłębia poczucie osamotnienia. Przekonanie moje potrzeby nie są ważne. W efekcie tego przekonania kobiety często koncentrują się na zadowalaniu innych kosztem siebie. Sporo na pewno wśród nas takich zadawalaczek. No właśnie, te przekonania najczęściej powodują zaniżone poczucie wartości, brak pewności siebie i trudności w budowaniu zdrowych granic. No bo jak mamy budować te granice, skoro nie czujemy się wartościowe, godne, nie mamy poczucia wartości, a co się też za tym wiąże, pewności siebie. Dobra wiadomość jest taka, że z przekonaniami można pracować i naprawdę je transformować. Istnieje wiele metod, zarówno psychologicznych, jak i duchowych. Opowiem Ci o kilku, które sama stosuję. Weźmy najpierw psychologię i coaching. Terapia behawioralno-poznawcza, czyli klasyczna metoda pracy z przekonaniami w psychologii, polega na rozpoznaniu automatycznych myśli, ich zakwestionowaniu i zastąpieniu zdrowszymi przekonaniami. W ćwiczeniu mogłoby to wyglądać tak. Zapisanie ograniczającej myśli, na przykład nie jestem wystarczająco dobra, a następnie zebranie dowodów za i przeciw. Można sobie to, można podzielić kartkę na pół i z jednej strony wypisać argumenty potwierdzające to przekonanie oraz zaprzeczające temu. Sposobem pracy z przekonaniami jest również praca z pytaniami coachingowymi. I tu jest wiele propozycji, ale weźmy sobie pytania od Byron Katie, The Work. Ona poleca cztery pytania transformujące przekonanie, które jest niewspierające.
Łapiąc się na takim przekonaniu, zapytaj siebie, po pierwsze, czy to prawda? Po drugie, czy możesz być absolutnie pewna, że to prawda? Po trzecie, jak reagujesz, kiedy wierzysz w tę myśl? Po czwarte, kim byś była bez tej myśli? No właśnie. Według analizy transakcyjnej natomiast przekonania powstają często w dzieciństwie jako tak zwany skrypt życiowy. Na przykład muszę zasługiwać na miłość. Terapia polega na rozpoznaniu, że to stary program, a dziś mogę wybrać inny. Zatem, co wybierasz? Czego chcesz w zamian? Za niezwykle ważną uważam pracę z cieniem. Według Carla Gustawa Junga ograniczające przekonania często są częścią naszej osobowości cienia. Integracja cienia polega na uznaniu, że każda cecha ma światło i cień i mogę korzystać z niej w zdrowy sposób. A co w temacie przekonań proponuje rozwój duchowy i praca energetyczna? Ja czasami korzystam z Theta Healing. To metoda pracy w stanie fal mózgowych theta, czyli głębokiego relaksu. Polega na odkopywaniu źródła przekonania, często z dzieciństwa, rodu, a nawet poprzednich wcieleń, i zastąpieniu go nowym poprzez świadome programowanie w polu energetycznym. Jest też kod emocji Bradley'a Nelsona, który opiera się na idei, że w ciele zostają uwięzione emocje, które podtrzymują ograniczające przekonania. Za pomocą testu mięśniowego i pracy z meridianami uwalnia się emocje, które są korzeniem blokady. Praca z ciałem i psychosomatyka oczywiście kieruje uwagę na ciało, bo przekonania zapisują się w ciele, w napięciach ciała. Poprzez ruch intuicyjny, oddech, uwalnianie energetyczne, na przykład wytrząsanie, jogę kundalini, można je rozpuścić i dopuścić nowe doświadczenie. Przykład? Przekonanie muszę wszystko kontrolować często wiąże się z napięciem w barkach i karku. No bo kontrola wiąże się z bardzo dużym obciążeniem, czyli tak jakbyśmy miały ogromny ciężar na karku. I świadoma praca z tym obszarem pozwala otworzyć się na przepływ.
Bardzo pomocna jest też praktyka afirmacji i wizualizacji. I tutaj klasyczna metoda Louise Hay, czyli powtarzanie wspierających przekonań, aż staną się nowym programem. Ważne, by afirmacja była wiarygodna dla podświadomości. Na przykład zamiast powtarzać jestem milionerką od jutra, lepiej powiedzieć czy powtarzać sobie uczę się otwierać na obfitość. Ciekawe jest też spojrzenie na przekonania z punktu widzenia kobiecej cykliczności. W różnych fazach cyklu bowiem mogą aktywować się różne przekonania. Warto sobie też spojrzeć z tej perspektywy, bo świadomość tego pozwala je obserwować i transformować, zamiast utożsamiać się z nimi. Pozwala też mieć więcej zrozumienia dla siebie. Mamy też w duchowości także rytuały energetyczne i medytacje. Na przykład spalenie na kartce przekonania, które już nam nie służy. Albo medytacja wizualizacyjna, wyobrażenie, jak nowe przekonanie zakorzenia się w sercu, w ciele i jako światło. W swoim rozwoju kognitywnym i jak na prawdziwą kognitywistkę, holistkę przystało, uważam, że nie ma jednej słusznej metody pracy z przekonaniami. Każdy z nas jest inny i czego innego potrzebuje na danym etapie życia. Stąd to nie człowieka dobieramy do metody, tylko metodę do człowieka. Jestem ciekawa, jaka metoda czy sposób pracy z przekonaniami wydał Ci się najbardziej ciekawy? Jak to się mówi w duchowości, zarezonował z Tobą? A teraz zapraszam Cię do mini ćwiczenia z przekonaniami. Jeśli masz ochotę oczywiście. Weź głęboki wdech i wydech. Możesz zamknąć oczy, jeśli masz taką możliwość. I pomyśl teraz o jednym przekonaniu, które Cię ogranicza. Może to być coś w stylu nie jestem wystarczająca albo odpoczynek to egoizm. Jestem pewna, że coś znajdziesz.
Jak już złapiesz tą myśl, to przekonanie, to zauważ, gdzie czujesz je w ciele. Co czujesz w ciele, gdy je sobie powtarzasz? Czy to może napięcie w karku, ścisk w brzuchu, a może ciężar w sercu lub gardle? Pozwól sobie to zobaczyć wewnętrznym wzrokiem. Pozwól zaobserwować. A jak znajdziesz, to zacznij oddychać w to miejsce. I wyobraź sobie teraz, że delikatnie wyciągasz tę myśl z ciała jak kamień i trzymasz na dłoni. Obejrzyj ten kamień, obejrzyj tę myśl. Ona kiedyś miała ci pomóc, ale dziś już ci nie służy. Podziękuj jej i pozwól odejść. Niech rozpuści się w świetle, a na jej miejsce zaproś nowe przekonanie. Powiedz w myślach: jestem wystarczająca, taka jaka jestem. Zasługuję na miłość, spokój i odpoczynek. Lub powiedz sobie jakiekolwiek inne, wspierające cię nowe przekonanie. I poczuj, jak to nowe zdanie rozchodzi się po całym twoim ciele, jak ciepłe letnie światło słoneczne. Weź jeszcze jeden głębszy wdech i nieco dłuższy od wdechu wydech. Jeśli miałaś zamknięte oczy, to je otwórz. Jak się czujesz?
Przekonania mogą być jak klatka, ale mogą być też jak skrzydła. To, w co wierzysz o sobie, co myślisz o sobie, naprawdę tworzy Twoją rzeczywistość. Dlatego warto przyglądać się swoim przekonaniom i świadomie wybierać te, które wspierają Twoją drogę. Zachęcam Cię, żebyś dzisiaj zapisała jedno ograniczające przekonanie i zamieniła je na wspierające, które chcesz w sobie zakorzenić, zasilać, podlewać. Zasiej je dzisiaj. A potem podziel się nim ze mną w komentarzu pod tym podcastem albo na Instagramie. Chętnie przeczytam. Dziękuję pięknie za dziś i już zapraszam do następnego odcinka, w którym nagram Ci wspierające przekonania do wpajania sobie w formie medytacji z afirmacjami. Do usłyszenia zatem. Pięknego dnia. Hej! Jeśli moje treści są dla Ciebie wartościowe, subskrybuj mój kanał, żebym mógł się rozwijać. Możesz dać mu też gwiazdki. Zapraszam Cię też do współtworzenia tej przestrzeni. Podziel się przemyśleniami w komentarzu. Daj też znać, jaki temat byłby dla Ciebie ważny. Z miłością, Magda.